Dzisiaj chyba nikogo nie dziwi, że vany straciły mocno na znaczeniu na rzecz SUV-ów. A tymczasem Hyundai poszedł na przekór tej tendencji, zaryzykował i zaproponował model Staria. To typowy van, którym może jechać 9 lub 7 osób. Samochód pojawił się już w 2021 roku, ale do sprzedaży w Polsce trafił jesienią 2024 roku. Jak się sprzedawał? Otóż według danych opracowanych przez analityków IBRM Samar i zamieszczonych w aplikacji Mototrendy Pro Plus wynika, że od jesieni 2024 roku, a zatem od startu sprzedaży, do końca września 2025 roku sprzedano 204 sztuki tego modelu. No ale ci, którzy chcą jeszcze kupić ten samochód, muszą się spieszyć. Dlaczego? O tym później. Teraz przetestujemy ten samochód, sprawdzimy, jak rozplanowane jest wnętrze tego pojazdu oraz jak jeździ van napędzany hybrydą, której układ ma moc 225 koni mechanicznych. Pokaźny van, wyglądający trochę jak statek kosmiczny. No to wszystko oczywiście zasługa futurystycznej stylistyki. Stylistyki, w której z przodu dominuje taki pasek świetlny poprowadzony przez całą szerokość nadwozia. Oprócz tego wrażenie duże robi duża powierzchnia mocno pochylonej przedniej szyby, która płynnie przechodzi w maskę, a dalej schodzimy w dół i mamy dużą atrapę chłodnicy. O. Staria. A z tyłu tej Starii mamy wielką klapę chroniącą dostęp do bagażnika. Dotąd aż dochodzi szyba. Tu mamy spoiler z ukrytym światłem stopu, ale to, co najfajniejsze z tyłu, to lampy. Pociągnięte przez całą wysokość pojazdu niemalże. Ślicznie wyglądają. Jedna lampa i druga. To naprawdę wyróżniający element tylnej części pojazdu. Maska jest może mocno pochylona, ale jaka króciutka. I ta króciutka maska chroni komorę silnikową, w której znalazły się dwa silniki. Benzynowe 1.6 o mocy 160 koni mechanicznych oraz elektryczna jednostka generująca 73 konie mechaniczne. Razem te dwa silniki dają układ hybrydowy generujący 225 koni mechanicznych. Jak się tak zajrzy tutaj, o, twarde materiały, ale ładnie wyglądające, ale za to skórzana tapicerka na fotelach. Zobaczmy jeszcze, jak się tu siedzi.
O, a otóż siedzi się wygodnie, bo jeszcze jest podłokietnik. No tylko tutaj troszeczkę brakuje z tej lewej strony, dlatego że z lewej strony od drzwi funkcję podłokietnika pełni takie wyprofilowanie tapicerki i tak troszeczkę się czuje asymetrycznie, ale poza tym jest w porządku. No tutaj mamy konsolę środkową z półką na drobiazgi, z wgłębieniami na kubki z napojami, jeszcze takie o mniejsze przegródki, ale mamy też tutaj zagłówek. A dlaczego? Dlatego, że no, auto jest dziewięcioosobowe i to dziewiąte miejsce to jest właśnie tutaj. No tak, tylko że nie da się go podnieść, dopóki nie przesuniemy kanapy do tyłu. O! I mamy takie, jak dla mnie to jest takie półtora miejsca, jak tak patrzę na szerokość tego, także to jest auto 8,5 osobowe, a nie 9. Ale przekonajmy się, jak tu się siedzi. No rzeczywiście wąsko jest, ale muszę jedno przyznać, nadspodziewanie wygodnie tu jest. Tak się człowiek wpasowuje. Nie wiem tylko, co ci, którzy tu siedzą obok, na to powiedzą. No bo jak tu mam ręce, to musiałbym tak siedzieć, żeby tu zmieściły się dwie osoby. W lato to jeszcze pół biedy, bo jest mniej ubrań, ale teraz w tych kurtkach i przy takich gabarytach jak ja, to troszeczkę niewygodnie może być. Na pewno jest to miejsce wystarczające na krótką trasę, takie awaryjne, żeby gdzieś dojechać w mieście. No ale z drugiej strony, jeżeli tak jak siedzi ten pasażer po środku, to kierowca ma troszeczkę utrudnione manewrowanie na pewno, a poza tym trudniej jest wybierać tryby jazdy, tył, przód. No ale pomimo tych niedogodności muszę przyznać, że to dziewiąte miejsce jest wygodniejsze po przymierzeniu się niż na to wygląda. Żeby dostać się na drugi i trzeci rząd siedzeń, trzeba odsunąć drzwi. Oczywiście, żeby się nie zmęczyć, to są one regulowane elektrycznie. A po wejściu i zajęciu miejsca możemy je zasunąć na przykład używając klawisza na słupku. O, jak tu jest przestronnie. Czy naprawdę siedzi wyjątkowo wygodnie, dlatego że tu jest jak w salonce. Mnóstwo miejsca nad głowami, mnóstwo na nogi. Nawet jak z przodu siedzą bardzo wysokie osoby, to tutaj jest mnóstwo przestrzeni. Poza tym wygodę można dostosować do własnych upodobań dzięki temu, że oparcie jest regulowane pod różnym kątem. Oczywiście tak by nikt nie siedział raczej, ale proszę, jaki mały skok, żeby składać to oparcie aż do takiego położenia. No i niemal w półleżącej pozycji można podróżować. O, przez szyberdach można podziwiać niebo, chmury. A na drzwiach mamy roletkę, dzięki której odsłaniamy się od zewnątrz. No ale pamiętajmy, że jeszcze mamy trzeci rząd siedzeń. Przekonajmy się, jak sytuacja wygląda Na tamtej kanapie, tu żeby tam się dostać, to o, wystarczy przesunąć kanapę. Można również złożyć ją, tak, proszę bardzo. No i żeby tu wejść, to mnóstwo miejsca, o, proszę bardzo, bez problemu. O, drzwi zamykamy tą klamką. Tu siadamy, jest bardzo wygodnie. Oczywiście mnóstwo przestrzeni. To oparcie też można regulować pod różnym kątem, więc też można dostosować do własnych upodobań. I na przykład tutaj nikt nie podróżuje. O, to możemy sobie jechać w taki sposób. No i mamy już taki fajny samochód, który nie dość, że jest bardzo komfortowy, to świetnie zaprojektowany, bo rozplanowanie wszystkich siedzeń jest takie, że w pierwszym, drugim i trzecim rzędzie siedzeń jest mnóstwo przestrzeni zarówno nad głowami, jak i na nogi. A jakby tego było mało, to nawet jak jedzie komplet pasażerów, to za tylną kanapą mamy przestrzeń bagażową, która swobodnie pomieści wszystkie ich urlopowe walizki. Wielka klapa to i wielkie otwarcie. A ta klapa skrywa bagażnik, który mieści od 831 do 1303 litrów. Jakby się tak uprzeć, to można by się tu było położyć. No to taka podpórka nawet pod głowę. Oczywiście w tej pozycji kanapy nie da się podróżować tym autem, ale da się przecież łatwo przesunąć kanapę. Nadal mamy mnóstwo miejsca na walizki. Jestem przekonany, że nawet jadąc na długi urlop, 8 osób, może 9 to nie, bo tam nie do końca jest wygodnie z przodu, ale 8 osób swobodnie zmieści tutaj bagaż urlopowy. A klapa elektrycznie sterowana, podtrzymywana solidnymi teleskopami, także nie opadnie. I po zapakowaniu zamykamy i w drogę. Jednym z bardzo ważnych atutów tego samochodu jest widoczność. Jak się skręca tak jak teraz, skręcamy w prawo, to bardzo łatwo można zobaczyć, czy tu z tyłu nie idzie jakiś pieszy lub nie jedzie rowerzysta. Dlaczego tak łatwo? Po pierwsze, linia okien tu się obniża, są bardzo duże, Tu z tyłu, jak nawet muszę spojrzeć przez prawe ramię, to wszystko bardzo dobrze widzę, bo tak, ten pasażer tutaj siedzący mi nie przeszkadza, przepraszam pasażerze. Ten z tyłu siedzący siedzi na tyle daleko, że też mi nie przeszkadza i w tym oknie wszystko widzę. Trzeba przyznać, że jazda taką szklarnią naprawdę okazuje się rewelacyjna pod względem widoczności. A poza tym, no trzeba pamiętać jednak, że aerodynamika tego samochodu z dużą powierzchnią czołową powoduje, że kiedy jedzie się w trasie, tak prędkość rzędu 120-140 km na godzinę, no to jednak owiew wiatru jest dość głośny. Poza tym trzeba uważać na boczny wiatr. Ale na szczęście jest tu asystent bocznego wiatru. Jak jechałem trasą, to miałem takie sytuacje, że wjeżdżałem za ekranów, był mocny boczny wiatr i poczułem takie lekkie szarpnięcie, coś takiego, takie dosłownie delikatne. Pojawił się komunikat, że zadziałał ten asystent i samochód pozostawał w dalszym ciągu stabilny. Także bardzo dobrze system działa, a jest to szczególnie ważne w aucie o takich gabarytach i takim kształcie. Poza tym wygodnie się tu siedzi, wygodna pozycja za kierownicą. Tutaj są trzy siedzenia, ale to złożone, bo wygodnie się tak jedzie, jak nie ma potrzeby rozłożenia. To jest tak naprawdę na krótki odcinek przydatny. No, tak jak powiedziałem, trudno powiedzieć, czy to jest auto 9-osobowe, czy bardziej 8,5 osobowe, no bo to jest wąskie. Samochód ma do napędu układ hybrydowy i to jest takie troszeczkę kuriozalne. Dlaczego? Z jednej strony mamy hybrydę, która przydaje się w mieście i tutaj zużywa mało paliwa. Ten samochód, mimo że waży ponad 2 tony, potrzebuje w mieście około 7,5 litra na 100 km. Tymczasem jego gabaryty, liczba miejsc siedzących, pojemność bagażnika preferują to auto do tego, żeby jechać daleko w trasę. No a tutaj ta hybryda się już nie sprawdza tak do końca, dlatego że niemal non-stop wykorzystujemy silnik spalinowy, a elektryczny w znacznie mniejszym stopniu. Efekt jest taki, że samochód w trasie pali 9,5 litra na 100 km. Także tak, gabaryty pokazują jedź w trasę, a silnik mówi nie, nie, jeździ po mieście. Tylko tyle, że w mieście ten samochód jest troszeczkę nieporęczny. Dynamika, no przeciętna, 10,2 do setki to nie jest jakiś porażający wynik, ale z drugiej strony w tym aucie nie chodzi przecież o to, żeby nie wiadomo jak szybko jechać, żeby przyspieszać spod świateł, dynamicznie, nie wiadomo co. Ten samochód ma służyć do takiej zrelaksowanej, dalekiej jazdy. Z tyłu rodzina siedzi sobie. Bardzo dobrze ją widać swoją drogą w tym lusterku.
I w takich warunkach docenimy jeszcze jedną rzecz tego pojazdu. Układ jezdny. Dlatego, że on bardzo dobrze tłumi wszelkie nierówności nawierzchni. Niezależnie, czy pokonuje się poprzeczne garby, jeżeli takowe się zdarzą, czy są wzdłużne wyboje, to samochód zawsze dobrze je niweluje, a poza tym pozostaje stabilny w takiej sytuacji. Jeżeli chodzi o sztywność podwozia tak, w takim kierunku, żeby jechać dynamicznie po zakrętach, nie radzę. Nie jest niebezpiecznie, ale ani nie chcę się tym samochodem tak jechać, no bo wysoko się siedzi, więc poczucie jest takie, że auto się mocno wychyla, a po drugie, no, ta dynamika nie pozwala na takiego typu manewry. <clears throat> Czy jest jeszcze coś, co mi się w tym samochodzie podoba? No nie podoba mi się troszeczkę, to mi się nie podoba raczej, obsługa urządzeń pokładowych, dlatego że trzeba to robić za pośrednictwem ekranu dotykowego. Niektóre funkcje udaje się wybrać sensorami umieszczonymi pod ekranem, ale jednak to za długo odbiera kierowcy uwagę od drogi. A poza tym auto jest naprawdę super komfortowe, świetnie się sprawdza w trasie, mniej w mieście, ale tutaj też bez problemu daje sobie radę. Wspominałem już, że osoby, które chcą jeszcze kupić Hyundai'a Staria, muszą się spieszyć. No i taka jest prawda. Dlaczego? Dlatego, że ten samochód w polskiej ofercie jest jeszcze tylko do końca tego roku. A jakie auto można kupić? Otóż są trzy specyfikacje wyposażeniowe dotyczące 9-osobowej odmiany oraz jedna w przypadku 7-osobowej. Jeżeli chodzi o tę 9-osobową, czyli takiej jak testowany model, to w bazowej wersji Smart trzeba zapłacić 204 900 zł, za odmianę Smart Business 222 900 zł, natomiast najbogatsza dla 9-osobowej wersji odmiana Smart VIP, czyli taka jak testowana, to wydatek 237 900 zł. Natomiast jeżeli ktoś zdecyduje się na odmianę 7-osobową, to wówczas ma specyfikację Luxury i wydatek na ten samochód to 257 900 zł.